Gdzie pani idzie? Prosimy panów o zajęcie miejsc. Dobrze, zaczynamy. Kolejną naszą prelegentką będzie Agata Gałaj, freelancerka od prawie 10 lat związana z grupą o2.pl, czyli dobrze, jako redaktor serwisów kobiecych. Doświadczona copywriterka i grafik DTP, mająca na swoim koncie kilkuletnią współpracę z dużymi szczecińskimi agencjami reklamowymi. Zawodowo zajmuje się także działaniami PR-owymi, brandingiem i e-marketingiem. Z zamiłowania UX designerka i tester usability. Prowadzi tematycznego bloga UX for Life.
Będzie na końcu.
Będzie na końcu prezentacji. Obecnie odkrywa uroki pracy ze szczecińskimi startupami branży IT w dziedzinach social commerce i big data. Zapraszamy, Agatę.
Witam wszystkich. Witam wszystkich. Nazywam się Agata.
Działa mikrofon?
Halo? Działa, działa.
Ale pilot nie działa.
Czyli stało się. Czyli tak, dzisiaj opowiem Wam o projektowaniu z dala od komputera, bo tak naprawdę wszystko było dzisiaj przy komputerze, więc tak na oderwanie od tej rutyny trochę kolorowych technik UX służących właśnie projektowaniu produktu idealnego, bo tak naprawdę marketing z jednej strony, ale dobrze skonstruowany produkt i strona użytkownika to jest coś zupełnie innego, bo no w zasadzie marzeniem wszystkich jest zrobienie czegoś takiego, co będzie sprzedawać się samo i klienci czy użytkownicy będą no sami chętnie po to sięgać. Zatem jedziemy. Co to jest UX, czyli User Experience, doświadczenie użytkownika. To w zasadzie jest tak naprawdę no, kojarzone jest z branżą IT, ale wcale tak być nie musi, bo to jest dziedzina, która sięga i copywritingu, i designu graficznego, i naprawdę i marketingu, i wszystkich, dosłownie wszystkich dziedzin i jest naprawdę bardzo multidyscyplinarna. I tak naprawdę Nie jest to żadna nowość i to jest raczej rodzaj filozofii, bo stosowane techniki no, nie mają nic wspólnego w zasadzie ani z żadnymi nowymi technologiami. To są bardzo stare i bardzo proste, wręcz dziecinne rzeczy, które użyte w odpowiedni sposób no, są w stanie pomóc przy projektowaniu i sprawić, że rzecz dzieje się po pierwsze szybciej, a więc dla nas taniej, bo czas też kosztuje. A to jest no, chyba najważniejsze. A poza tym stosując te techniki trafiamy w potrzeby klienta, więc produkujemy nie coś, co jest jakieś takie oderwane od rzeczywistości, ale co spełnia aktualną, prawdziwą potrzebę. No i wiadomo, w takiej sytuacji podoba się bardziej, więc no, jeżeli klient zadowolony, to designer zadowolony jeszcze bardziej i o to wszystkim chodzi. Dzisiaj opowiem Wam tylko o 4 technikach z wielu, bardzo wielu. I to są, wybrałam techniki takie właśnie najbardziej kolorowe i powiedziałabym relaksujące, które można realizować z dala od komputera. No i co? Jedziemy. Pierwsza technika to Design Studio i w zasadzie można ją porównać do tak jakby odwróconego brainstormingu. Z tym, że w brainstormingu, czyli w burzy mózgów, wychodzimy od ogółu do jakichś tam szczegółów, czyli mamy narzucony pomysł i szukamy rozwiązań różnych gałęzi, a tutaj w tej technice rzecz polega na szkicowaniu i w ogóle znajdywaniu jak największej ilości pomysłów, sortowaniu ich, dyskusji, krytyce i wyborze tych najlepszych. Więc siłą rzeczy no, ilość jest większa niż jakość, ale też ten efekt końcowy jest o wiele lepszy. Jak się za to zabrać technicznie? Najlepiej grupę podzielić sobie na pary i właśnie jeszcze tu trzeba podkreślić, że ta technika ma takie ścisłe ramy czasowe. Zatem przy pracy w parach narzucamy sobie określony czas. Powiedzmy w zależności od złożoności projektu może to być między 5 a 20 minut. I to jest czas, w którym szkicujemy właśnie pomysły jak najszybciej. Kolejny etap to jest prezentacja w grupie i faza krytyki, która no nie powinna trwać dłużej niż 2 minuty. Kolejny etap to pary łączymy w czwórki, czyli tak naprawdę konfrontujemy dwa pomysły i w zależności od decyzji grupy można albo z dwóch projektów, z dwóch pomysłów zrobić hybrydę i stworzyć jeden wspólny, albo wybrać ten lepszy i go ewentualnie dopracować w razie potrzeby. Kolejny etap to jest znów 3-minutowa krótka prezentacja, krytyka i tak do skutku, aż dojdziemy do tego jednego idealnego pomysłu.
końcowego. Zalety. No wiadomo, że taka technika generuje w bardzo krótkim czasie mnóstwo pomysłów, bo tak naprawdę no, pary nie muszą proponować jednego swojego pomysłu, tylko kilka, jeżeli mają na to czas i pozwala im na to kreatywność. No i też bardzo cenną jest możliwość dyskusji i konstruktywnej krytyki, bo mimo że to jest w jakiś tam sposób narzucone, to przy opracowywaniu projektów w zespole czy w firmie no nie zawsze jest możliwość podyskutowania i skonfrontowania swojej opinii z opinią kolegów. Więc to też jest ważne. W technice może wziąć udział cały zespół, tak jak wspomniałam, nawet nietechniczne osoby, no bo tak naprawdę wszystko robimy na kolorowych karteczkach i wystarczy kawałek papieru, ołówek i do tego może przysiąść każdy. Nawet można spróbować zachęcić klienta. Jeżeli mamy zlecony projekt, to jeżeli klient da się namówić i zechce wziąć udział w takim eksperymencie, no to też zupełnie inaczej zaczyna patrzeć na projekt. Okazuje się, że no, dostrzega to, co jest mu potrzebne i no, jest to bardzo pozytywne. A poza tym no, cały proces tworzy współodpowiedzialność za produkt, czyli tak jakby angażując cały zespół, nawet w taki drobiazg, no, jest pozytywny. Kolejna metoda to sketchboard. I tak naprawdę no, rzecz jest też banalna, bo wszystko polega na tym, żeby umieścić wszystkie pomysły na ścianie. Czyli no, umieszczamy, przyczepiamy duży arkusz papieru i na ten arkusz papieru po prostu montujemy wszystko, co się da, czyli mogą to być pomysły z poprzedniej metody, mogą to być szkice, mogą to być jakieś projekty, wszystko, na co tylko macie ochotę. I na co warto zwrócić uwagę, to fakt, że cały taki sketchboard powinien być mobilny, więc powinien dać się zdjąć ze ściany, przenieść do innego pokoju w razie potrzeby. No i też elementy, które są przyczepiane na tej karcie, powinny mieć możliwość zmiany miejsca, tak żeby każdy mógł zaproponować coś swojego, ewentualnie przemieścić. No i w przeciwieństwie też do pierwszej metody sketchboard może wisieć na ścianie przez cały czas trwania projektu, czyli no jeżeli czas nam na to pozwala, to może sobie wisieć nawet miesiąc i przez miesiąc projekt może być dopracowywany. Sketchboardy mogą wyglądać na przykład tak. Też nie ma jakiejś tam ściśle określonej metodologii, po prostu no, czysta fantazja. Ma być kolorowo i ma być tego wszystkiego jak najwięcej. Zalety tej metody to przede wszystkim możliwość zebrania wszystkich informacji, które zwykle zalegają w segregatorach i w wielu, wielu różnych miejscach, no i uporządkowanie ich.
No też generowanie pomysłów, no to jest wypadkową takiego stanu rzeczy. A poza tym no, możliwość obejrzenia całości no, daje też szansę no, lepszego uchwycenia kontekstu projektu, no i wypracowanie jeszcze lepszej koncepcji. Następna metoda to card sorting. Card sorting jest metodą zupełnie inną, bo tak naprawdę można ją wykorzystać jako narzędzie testowe, ale rzecz polega na tak naprawdę kategoryzowaniu treści, więc jeżeli budujemy od początku, powiedzmy, sklep internetowy i nie jesteśmy na 100% pewni, jak umieścić, jak poszeregować w nim produkty, wypisujemy po prostu wszystkie elementy na karteczkach i prosimy kogoś, aby je uszeregował według podobieństwa. I coś takiego daje możliwość odrzucenia na przykład powtarzających się albo bardzo podobnych kategorii i to sprawia, że cały projekt też jest bardziej czytelny. No. Można pracować w grupach bądź pojedynczo, no wszystko również zależy od koncepcji, pomysłu i możliwości. Można taką technikę przeprowadzić za pomocą programu Stormboard. Tak naprawdę no to jest pulpit, na którym przemieszcza się też kolorowe karteczki, no ale dzisiaj miało być z dala od komputera, więc o tym nie mówimy. O, i card sorting może wyglądać tak, czyli kolorowe karteczki poukładane w grupy, które reprezentują jakieś elementy strony, bądź aplikacji, bądź programu. Zalety, czyli tak jak wspomniałam, kategoryzowanie treści i efektywniejsze budowanie architektury informacji. To są dwie najważniejsze rzeczy. Poza tym no, metoda sprawdza się, kiedy chcemy coś dorzucić do strony, dołożyć i nie jesteśmy pewni gdzie i w jaki sposób. A poza tym, jeżeli sortowanie w sklepie się nie sprawdza, no to można to potraktować jako metodę testową, czyli spisać wszystko, co jest na stronie i poprosić o, powiedzmy, kogoś z grupy docelowej o uszeregowanie i o ułożenie rzeczy od nowa. Kolejna, ostatnia metoda, paper prototyping, najfajniejsza z dzisiejszych, dlatego na samym końcu. Co tu dużo mówić, po prostu to polega na tworzeniu papierowych prototypów. No, wydawałoby się, że papierowy prototyp to jest coś takiego mało użytecznego, no ale tak naprawdę można zasymulować czy scrollowania, czy zmieniające się ekrany, więc można zrobić wszystko. Można sobie z papieru zbudować na przykład telefon, jeżeli ktoś zajmuje się projektowaniem akurat takich rzeczy. No i prototypować można w programach Balsamiq albo Axure, ale no to też nie jest akurat temat na dzisiaj.
O, i papierowe prototypy mogą wyglądać na przykład tak. To też akurat jest symulacja zmieniających się ekranów aplikacji mobilnych i tabletowej. I tak, zalety. No wiadomo, że zrobienie papierowego prototypu nie zajmuje dużo czasu, ani no nie zabiera też dużo pieniędzy. Mam taki śmieszny przykład, bo wyobraźcie sobie zrobienie czegoś takiego. To jest powiedzmy prototyp papierowego pianina, a zrobienie czegoś takiego, to też mogłoby być prototypem pianina. Tak naprawdę no jest podobne, brakuje klawiszy, ale wiadomo, że zrobienie czegoś takiego zajmie no, 5 minut, a zrobienie i zabierze no, koszt kawałka papieru. Zrobienie czegoś takiego, no to już troszkę więcej, troszkę dłużej, trzeba komuś zlecić. A tak naprawdę dzięki i temu, i temu można pokazać to samo. Więc papierowy prototyp rządzi. Do zastosowania tej metody nie potrzeba oczywiście prądu, więc można sobie działać w razie awarii komputera. Nie trzeba mieć umiejętności programistycznych, no i zabawa jest naprawdę fajna. I się pilot. Tak, aha. No nie. Dobra, świeci. Tak, prototyp. No. Jak się w tym poruszać? No, tak jak wspomniałam, wykorzystywanie takich banalnych, tak naprawdę no, dziecinnych metod naprawdę pomaga stworzyć produkt, który jest lepszy i który podoba się bardziej, bo to jest po pierwsze no, mnóstwo możliwości do dyskusji, no i Tak naprawdę kwestia tylko tego, którą metodę się wybierze, bo też trzeba podkreślić, że każda sprawdza się w troszkę innych zastosowaniach. Na przykład w Design Studio ze względu na to ograniczenie czasowe lepiej jest tworzyć i sobie planować, szukać pomysłów na jakieś tam drobne, drobne rzeczy czy elementy aplikacji albo strony, czyli na przykład powiedzmy panel logowania albo jakaś wyszukiwarka. Z kolei przy sketchboardzie, no to jest z kolei na tyle obszerna i nieograniczona czasem metoda, że no tutaj można zaszaleć i sobie stworzyć powiedzmy cały ogromny serwis albo urządzenie, które jest obsługiwane za pomocą aplikacji mobilnej, zaprojektować sobie ekrany aplikacji mobilnej, aplikacji desktopowej, no i tutaj naprawdę pole do popisu jest ogromne. Card sorting, no to też jest metoda, która dotyczy raczej elementu, tak? Czyli kategoryzacja treści, więc tutaj można ją wykorzystać przy, powiedzmy, sklepach internetowych na pewno, ale na przykład też przy serwisach ogłoszeniowych albo przy serwisach informacyjnych, kiedy tych kategorii, działów, poddziałów jest mnóstwo i czasami no, trudno się w tym połapać i zrobić tak, żeby to miało ręce i nogi. I ostatnia, no paper prototyping, no to znów możemy projektować dzięki temu, wspomagać projektowanie urządzeń, ekranów, aplikacji mobilnych, niemobilnych, ale też można się na przykład pokusić o zrobienie czegoś zupełnie nie IT, czyli na przykład zaprojektować sobie grę planszową, bo no nie wyobrażam sobie stworzenia gry planszowej bez prototypu. Więc warto czasami odejść od komputera i zrobić coś innego niż zwykle. Dziękuję za uwagę i zapraszam. Jeszcze miało być słowo o blogu inne i wiele ciekawostek właśnie z dziedziny UX-a, UX design i polecam. Dziękuję i czekam na pytania.
Dzięki, Agata. Czy jakieś pytania? No Agata na pewno nas zaciekawiła.
Na przykład tutaj też warto jeszcze wspomnieć, że no wiadomo, że ja jako freelancer no to preferuję jednak, jeżeli korzystam, to preferuję te metody, które jestem w stanie zrealizować sama, bo no card sorting, do card sorting jednak potrzebna jest większa grupa i ewentualnie no, trzeba się postarać o testerów, ale wszystko jest do zrobienia wirtualnie i w czasach dzisiejszego internetu, ale no raczej właśnie stawiam na paper prototyping akurat w tym wypadku.
I teraz jeszcze słówko powie Magda Małachowska o inicjatywie Jam.
Witam serdecznie po raz drugi. Położę sobie ściągę. Nazywam się Magda Małachowska, jestem doktorem nauk ekonomicznych i wykładowcą akademickim, ale również jestem projektantem usług, service designerem, który korzysta z tych narzędzi UX-owych, które widzieliście. I współtworzę Stowarzyszenie Media Design, które działa w sektorze kreatywnym i zajmuje się szeroko pojętym designem. Ale dzisiaj przyszłam szczególnie po to, żeby Was zaprosić na Szczecin Jams, czyli jeśli te narzędzia, które widzieliście tutaj, które przedstawiała Agata, chcielibyście przetestować w życiu, w zespołach twórczych, to Szczecin Jams jest idealnym miejscem, bo na Jam jest warsztatem międzynarodowym, 48-godzinnym warsztatem projektowania innowacyjnych usług, w którym używamy podejścia design thinking. Design thinking to jest takie podejście do rozwiązywania innowacyjnych problemów, które przyszło do nas ze Stanforda, ze Stanów Zjednoczonych. I o tym więcej przy okazji następnych karotek, bo dostałam zaproszenie na prezentację.
Więc tak, żeby Was wprowadzić, żeby Was przekonać do tego, że warto przyjść. Po pierwsze te narzędzia, które widzieliście, my je testujemy, my się bawimy w prototypowanie, w pracę zespołową. Oprócz tego, co tu było widać, używamy jeszcze, tak rzucę hasłem, żeby Wam dołożyć parę informacji. Między innymi używamy persony, modelowania biznesowego według Osterwaldera, używamy Service Blueprint, Customer Journey Map i te narzędzia możecie sobie zobaczyć na stronie polishjams.pl, udostępniamy je zupełnie bezpłatnie, możecie sobie ściągnąć formatki A4 i pobawić się w tym w domu, bądź przyjść na jam. I teraz kto może przyjść na jam, bo ja widzę, że to jest bardzo ważne, żeby uświadomić Was, że każdy może przyjść na jam ze swoją wiedzą, ze swoimi umiejętnościami, ze swoimi kompetencjami. Zupełnie nie musi rozumieć podejścia design thinking, zupełnie nie musi rozumieć, czym jest projektowanie usług, czym są narzędzia UX-owe. Przychodzi, testuje je, sprawdza, buduje zespół, buduje prototyp przez 48 godzin z przerwą na sen. Tak, z przerwą na sen od piątkowego wieczoru, kiedy poznajemy temat jamu, przez 48 godzin projektujemy prototypy, którymi dalej dzielimy się ze światem. Bo drugim takim znaczącym faktem jest to, że Jam jest imprezą międzynarodową. To znaczy, że od 7 do 9 marca dokładnie w tym samym czasie na całym świecie odbywa się Jam. W zeszłym roku to było ponad 130 lokalizacji w całym świecie. My mamy też przyjemność współpracować zwykle z jednym jamem w trakcie jednego jamu i pracowaliśmy z Glasgow, ostatnio z Hamburgiem, z Amsterdamem, z Dreznem, oczywiście z zaprzyjaźnionym Poznaniem, Warszawą i Krakowem. Rozmawiamy, dyskutujemy o problemach, o tym, co się dzieje, jak się dzieje. Ja Was mogę zapewnić, że po jamie wszyscy są niesamowicie zmęczeni, ale bardzo, bardzo zadowoleni. I są filmiki na tej stronie, możecie sobie je obejrzeć i zobaczyć, co czują ludzie podczas jamu, ale to jest naprawdę 48 godzin twórczej pracy, takiej, która wymaga zaangażowania, działania, dzięki którym powstają prototypy i efekty. I czy coś jeszcze?
Tak, ja chciałem coś powiedzieć.
Tak, bardzo proszę.
Tak, ja chciałem coś powiedzieć, bo ja znam tą inicjatywę i powiem tak, byłem tutaj zaproszony któregoś razu przez Magdę na taką inicjatywę w Berlinie i ona, słuchajcie, tam kosztowała, ja kosztowałem Magdę 120 euro, tak? Ja ją tyle kosztowałem. Wy będziecie ją kosztowali teraz 34 zł.
34 zł.
I póki jeszcze, słuchajcie, to 34 zł, a nawet nie 34 euro albo 400 zł, no jak tam w euro wiadomo jaki kurs jest, warto. Mogę powiedzieć, że słuchajcie, to się tak potoczyło, że ja 2 lata temu, jak byłem pierwszy raz na dżemie, nie odczepiłem się od Magdy do teraz. Tak.
I cały czas się spotykamy regularnie, przy różnych, tak. A to wszystko przez dżem, a jedliśmy dżem. Truskawkowy, brzoskwiniowy, tak. To tak było niewinnie w strefie 89. Tak, ja wszystko pamiętam. Chciałem się z wami podzielić i zaprosić. Tylko tyle.
Słuchajcie, Ariusz przypomniał mi o bardzo ważnym detalu tegorocznego dżemu. Zaczynamy imprezę biletowaną, to znaczy to będzie szósty dżem w Szczecinie. 5 ostatnich dżemów było imprezą zupełnie bezpłatną. Tym razem są bilety. Bilety były po 19 zł, jeszcze chyba jeden jest i następne są po 34 zł. Dlatego, że uruchomiliśmy projekt, który nazywa się Szczecin Jams i jest uruchomiony przez serwis crowdfundingowy Wspieram To. I tam zbieramy określoną kwotę na to, żeby tą imprezę sfinansować, czyli finansujemy ją dzięki i wyłącznie Wam i tylko dzięki Wam. Także serdecznie zapraszam do wspierania i zdobywania biletów. Nie zostało już ich dużo, zaledwie 12, a jeszcze jest prawie miesiąc do imprezy. Także polecam. Też polecam do zapisywania się do grupy, którą tworzę, Service Design Szczecin. Tam jest dużo o temacie projektowania usług, o Lean Startup, UX Design, Lean Running. Jeśli kogoś interesuje, serdecznie zapraszam. I w kuluarach, jeśli ktoś ma ochotę, chętnie udzielę informacji. Dziękuję uprzejmie.
Dzięki.
Średnia 30.
Pytanie było, ile osób bierze udział w takim 30 osób.
Ważne jest, to trzeba przyjść od piątku do niedzieli.
I wziąć dżem.
Jedzenia nie ma.
To nie idziemy.
Dziękujemy. No i tak, dziękujemy za dzisiejsze spotkanie. Dziękujemy, że przyszliście tutaj. Oczywiście możemy tutaj zostać, ponetworkingować się troszeczkę, after party jak zawsze.
Ale dlaczego na mnie patrzysz? Ja się bo jesteś twarzą na tym after party! Twarzą!
Nie musiałam odpowiadać na to pytanie, dzięki. Okej, a ja chciałabym podziękować naszym prelegentkom, bardzo dziękujemy. To dzięki Wam odbywają się te spotkania i to i przez to tworzymy naszą społeczność. Chciałam również podziękować naszym partnerom, czyli Cafe Popularna, Lantech, Artedict i Grupa IT. Myślę, że to wszystko, że o niczym nie zapomniałam. Jeszcze raz dzięki i zapraszam na networking.